Oh, y'all surprised cause I ain't got a LA chick on my side, the passenger, the LA whip. It's all good, I got love for my LA chicks.
Hej Ponczusie, witam was, witam, tutaj Rogalik, kłaniam się nisko. Chciałem wam powiedzieć jedną rzecz, bo w sumie dzisiaj się o tym dowiedziałem i dzisiaj też wyszła informacja od strony zarządu Skilla, czyli tak zwanego Special Force 2. Otóż gierka zostanie zamknięta 20 sierpnia 2019 roku. Jeżeli możemy sobie to przeczytać, to a w sumie wam przeczytam. Mamy dla was niestety smutne wieści, umowa między producentem Dragonfly, czyli goście, którzy stworzyli tą gierkę, a naszą firmą wydawcą Gameforge nie zostanie przedłużona, dlatego dnia 20 sierpnia 2019 roku wyłączymy należący do Gaming Forge serwer Skill. Wraz z ich odłączeniem nie będzie już można grać w gierkę. I to jest na głównej stronie Skilla. Też sobie wszedłem na Steamie, żeby faktycznie przekonać się, czy to jest faktycznie prawda, ale to jest prawda. Na Steamie też jest taka adnotacja, taka informacja, że Skill zostanie zamknięty. Parę roku już nie było aktualizacji do tej gierki. No, tam jakieś eventy w postaci, nie wiem, tam lepszego expa, czy tam coś tam, czy zarabiania większej kasy, to nie są jakieś zbytnio, wiecie, no, aktualizacje na miarę, nie wiem, jakichś nowych mapek broni, czy tak dalej, ale tak musiało być. Jeżeli też sobie popatrzymy na stary post, te z 4 lata temu, to Soldier Front 2, czyli tak zwany amerykański odnośnik, tylko że od ARI Games, no, została zamknięta 4 lata temu, tak? No to 4 lata temu tak jakby oddział amerykański został zamknięty. Dzisiaj się dowiedzieliśmy, że oddział europejski ma być w ogóle zamknięty. No i co ja o tym sądzę? No tak to musiało być, ale ja już o tym kiedyś mówiłem, że ta gra już jest martwa tak naprawdę, no umówmy się, no na Steamie to grało tego 150 ludzi, tak? No nie mogę policzyć, ile to grało z oficjalnego launchera, ale powiedzmy też gdzieś drugie tyle, no to powiedzmy grało w to 300 ludzi, no ale to taka duża skala, jeżeli chodzi o ludność, żeby ta gra funkcjonowała i żyła. No tak, można tylko czekać na skilla trzeciego albo Special Force 3, aż Dragonfly wypuści. Też mówiłem w noworocznych postanowieniach, w starym filmie, z czego oczekuję od 2019 roku i tak dalej. I pokazałem wam jakieś takie mniej więcej, jakieś takie szkice koncepcyjne i tak dalej odnośnie skilla trzeciego, ale to raczej to było tworzone od jakichś amatorów, nie od Dragonfly, także co możemy zrobić? No możemy tylko czekać, aż Dragonfly łaskawie wypuści jakiś trailer Special Force 3 czy tam Soldier Fronta trójki. No ale cóż, no kawał ciekawej historii. Bo mam też mam w sumie dużo fajnego do opowiedzenia, ale to raczej nie w tym filmie. No ale przy okazji chciałem nagrać jakiś filmik odnośnie skilla, jak to teraz wygląda i tak dalej, może jakiś CW bym Pokazał, no nie wiem, ale to musiałbym mieć do tego ekipę. Może uda mi się namówić starych ludzi ze Złotopoliskich, abyśmy sobie zagrali jakąś klanówkę, nie wiem, 6 na 6. Pewnie ktoś byłby chętny. To bym wrzucił jakiś ostatni CW z tej gierki. Tak, tak, żeby po prostu powspominać, nie? No to dobra, no to ja tylko tyle wam chciałem przekazać, to nie jest żaden clickbait, stety albo i niestety, no ale cóż. No to dobra, no to w sumie tyle. Możecie się podzielić w komentarzach, czy graliście w skilla, jakie macie odczucia odnośnie tej gierki, albo jakie macie odczucia, jeżeli chodzi właśnie o zamknięcie tego produktu. A może, wiecie, a może sobie powspominamy stare czasy, no. Bo jak macie jakieś fajne historie, to piszcie śmiało. Że ja dziękuję i się żegnam, trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, niech Oh My zawsze będzie z wami. Hej, hej!